Witajcie, z tej strony Bodzio w kolejnym odcinku Need for Speed Payback, odcinek siedemnasty. I też będziemy ścigać się <clears throat> dzisiaj dalej e, z kolejnym zawodnikiem. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, też było słabo mnie słychać, było i w tym też, bo no miałem chwilowy problem z mikrofonem, ale został następny odcinek już na pewno zostanie on usunięty za utrudnienia z głosem. Przepraszam. No dobra, jestem na linii startu. To już ostatni wyścig z srebrną szóstką. Pora pokonać srebrną szóstkę. No i dowiemy się przy okazji, co powie ciekawego. Więc ruszamy. Let's go! Nie uderz w żaden pojazd. To to chyba akurat będzie możliwe. Ale oczywiście
Gajo, jak za dawnych czasów, co?
Zaczyna się tęsknić za tym, co robiliśmy, nie?
<laughs> Czego to my nie robiliśmy? Potrafiliśmy się bawić.
No dalej!
pokażmy mu. Mamy dwadzieścia kilometrów do pokonania. Znaczy, że Gajo będzie lepszy. Jeszcze raz z nim się ścigałem jeden na jeden. Muszę go pokonać. Nie odpuszczę ci, Gajo. Nie myśl, że wygrasz ze mną.
Dalej, Gajo, nie dawaj za wygraną!
Cicho, estupido!
A kurde. Porażka. Nie walnij w żadne auto. Czyli to jest lepszy. A, nie chciał. Trudno. Ale będę próbował go pokonać.
Uuu, mały Taj wie, jak się poruszać.
Ale ksywka, stary, skąd ona się w ogóle wzięła?
Pamiętasz, jak Raf przyjechał Chevroletem? Byłeś za mały, żeby dosięgnąć pedałów. Taki słodki widok. Mały Taj próbuje i próbuje.
Okej, okej, załapałem.
<laughs> Mały Taj, dobre, lubię. Trzeba to zapamiętać. Codziennie mówimy na Tylera mały Taj. O dobra, to mi się podoba to.
Yo, czy Jess wciąż się z wami wozi?
Taka
Wiadomo, a co?
<laughs> Przypomniałem sobie, jak mi wtedy z całej pary przywaliła, pamiętasz?
Może nie trzeba było jej podrywać, co?
No a presja jest zadziorna, więc na nią lepiej uważać. Ale jest wyglądalnie, zwłaszcza jak wjechałem do niej setkę kalorii, sto kalorii, setkę kalorii musi mieć gliniarzy.
Zakręty to wciąż twoja specjalność. A pamiętasz, jak w taki sam sposób rozwaliłeś w Barrio Camaro starego?
Haha! Pamiętam, że wziąłeś winę na siebie.
Tylko mnie coś takiego mogło ujść na sucho.
Ha. No. Lecimy. O, coś tam. Coś Gajo, Gajo, gdzie ty jesteś? Bo nas nie dogoni.
Tak jest, jedziemy! Hej, gdzie jesteś?
Jestem tutaj, hombre!
Powiem wam, że ten Volkswagenem cudownie się jeździ. Chyba jedno z najlepszych aut w zrobiłem. Pięknie zbiera zakręty i pięknie driftuje.
No, czyżbyś szedł mi na rękę?
Zapomnij. A ja zapomnij, jak na rękę to nie wiem teraz.
Wiesz, że powinieneś tego unikać, amigo?
Hm, amigo. A ten kto jeszcze mówi amigo, to chyba będzie zazdrosny jak. Przypuszczam. Szkoda tylko, że zadanie nam się nie udało. Ruszamy też i dopiero to. No, ale nie każdy jest mistrzem. Oj,
Wygrana rzutem na taśmę, jak to ty.
Właśnie tak.
Zostało trzy kilometry do mety. Okej. Lecimy obok i to dobrze skończył już wiem, więc sam tego wam powiem. Wiem jedno, że wygrywamy. Ten wyścig jest nasz. Gajo nie ma szans z takim Volkswagenem, a z takim autem. No, chyba że daje nam jakiegoś foru. No.
Ja pierwszy, ty drugi, jak za dawnych czasów, stary.
No właśnie. Ciekawe tylko, który tu przejdzie. Dobre pytanie. Więc Tego nie pobiłem. Meta.
Wciąż sobie nie radzisz, Gajo.
Pier- wygrało mi się, udało mi się, pobiłem. Eee, troszkę, ile mi... Uff, nie wygrałem. Mam najszybszy wóz. No i przegrał Gajo. Srebrna Liga pokonana. Dostępna nowa misja.
Cholera, stary, od dawna się tak nie ścigałem.
No dalej, powiedz to! Uważasz, że dam sobie radę.
Jak naprawdę chcesz to zrobić, masz być w najlepszej formie. Wszyscy na to liczymy.
Przy tobie muszę się postarać.
Są ludzie, którzy ci kibicują. Uważają, że odbijesz to miasto.
Jesteś jednym z nich?
<laughs> Może tak, a może nie. Trzymaj się, mały Taj.
Okej.
Tyler.
Morgan, wiszę ci przeprosiny.
Jak to?
Ja zrobiłam parę rzeczy dla familii. To był błąd. Ja
La Katrina... To faktycznie był błąd.
wiem. Wynagrodzę ci to. Przysięgam. Kiedy przyjdzie czas, będę po twojej stronie, Morgan. Obiecuję.
Witajcie, kierowcy, tu opiekunka. Słuchacie w tej chwili głosu ulicy. Taj nie pokazuje się ostatnio w centrum. Ale dlatego, że szaleje na torach północy. Gdzie konkretnie? Silver Canyon. Wieści. Nasz Taj pokonał Gajo i Srebrną Szóstkę, robiąc kolejny krok w stronę gonitwy banitów. To nie wszystko. Podobno Tyler i Gajo znają się jeszcze z Barrio. A ich spotkanie zmieniło nastawienie Gajo. Może Tyler zyskał sojusznika w walce z familią. A co na to ulicę? Mały Taj się spisał.
O Boże, nie, dlaczego?
Mały Taj? Mały Taj!
Wow, Taj. Nigdy nie pozwolę ci o tym zapomnieć.
Niech to szlag.
<laughs> Jejku, nawet y, opiekunka to powiedziała mały tak. Teraz się z niego ekipa będzie śmiać. O rety. To było mocne. Pa, pa.